Siemanko, siemanko, z tej strony Bob, witam was w pierwszym odcinku serii Minecraft Duo, serii nagrywanej z kolegą Kacperkovskim, który może się, może się przywitać.
Siemanko, siemanko, witamy w nowej serii
Tak, witamy, witamy.
Minecraftowej, pierwsza nasza wspólna seria Minecraftowa.
Ta. Ta, bo mamy jeszcze Bedwarsa, ale to nagrywamy y, we, we własnym zakresie, że tak to ujmę.
Bedwarsy nagrywamy ten, no ja mam jeszcze Roblox Jailbreak.
Ta.
No i no.
No i cóż, yy, zostawcie lajka, łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i lecimy.
No i wpadnijcie też do mnie, bo u mnie będzie druga część, jak gdyby tego.
No.
I myślę, że będziemy robić tak, że będziemy robić to raz na tydzień. Czyli co dwa tygodnie u każdego z nas będą filmiki, jeśli nam się, się, się nam uda.
No.
Powodu, powodu chyba nie muszę mówić, jest to szkoła, więc no.
Jest do roboty sporo.
Tak. I, i też rodzice nie będą pewnie tak pozwalać grać dużo jak w trakcie wakacji, więc filmy będą troszeczkę rzadziej niż takie nasze serie inne, typu Road to dwadzieścia K Challenge
No.
w Brawlu, ale no. Dobra, ja robię znowu crafting.
Dobra. To już sobie zrobię patyki.
Jezu, chciałem postawić, zamiast craftinga chciałem postawić deskę. Brawo ja.
Aha.
Dobra. Ja sobie zrobię e, e, kill off.
No już robię, zrobiłem sobie siekierkę.
Okej. Zrobić ci miecz?
Możesz zrobić.
Okej.
Chwilkę.
Ogólnie mieliśmy plan zrobić to na dwie perspektywy.
Chwilkę. Dobra, widzimy się po trochę dłuższej przerwie, bo ja musiałem tam jeszcze parę rzeczy ogarnąć. Zrobiliśmy już sobie taka prowizoryczna baza pod ziemią. I co ciekawe, znaleźliśmy już żelazo. Tak.
Dokładnie.
Kolega już sobie znalazł.
Tak, to było w tej dziurze tutaj.
Tak. Chłop sobie tu kopał i nagle żelazo.
No, to co śmieszniejsze, mamy pierw żelazo, a nie mamy jeszcze węgla.
Tak.
Więc ja idę dalej kopać w dół.
Ty poczekaj, daj mi chociaż ten kamień na kilof.
Masz pół staka i się ciesz.
Dzięki. Przynajmniej sobie ulepszę też narzędzia, bo, bo patyków to mam sporo.
No bo właśnie tak się podzieliliśmy, że kapturnik e, ścinał drzewa, ja zacząłem tutaj kopać. No. Tylko nie, nie wiem, czy ja chcę, żebyśmy w pierwszym odcinku już mieli e, diamenty.
No wiesz, możesz sobie... Czekaj, bo co to w ogóle za koordynaty? To już jest czterdziesty siódmy level, nie? To jeszcze byś trochę musiał kopać.
No, poziom.
Czekaj. Zrobię tak, ja będę sobie teraz tu kopać tak oddzielnie jakby.
Bok, no. Żeby właśnie poszukać węgla.
Przy okazji też trochę w dół.
Mhm.
My już ogólnie trochę, trochę w tego Minecrafta pykamy, nie, nie powiem, że nie, ale no. Jeszcze jako...
Znaczy raz, razem to gramy od, nie wiem, od miesiąca w M C.
Ale tak ogólnie...
Wcześniej grali, wcześniej, nie, tfu, wcześniej jeszcze graliśmy na derpie w Bedwarsy, tak poza nagrywkami.
Tak.
A teraz po prostu mamy pierwszą wspólną serię na Minecrafcie, bo mamy Bedwarsy i ja...
No bo jakby razem, razem w sensie tak yy, dogadywać się, to dogadujemy się tak od kwietnia chyba nawet.
O, zna-, znalazłem kopalnię.
Serio?
Tak. Ty też jesteś blisko niej.
Poczekaj, to ja... Serio?
Te, za tym dir-, za tym dirtem jest.
Uwaga? Aha, no rzeczywiście.
<laughs> Patrz, ile węgla.
I. Ło, czekaj. Ja mam Optifine'a, to tu mogę sobie chodzić.
Ty masz Optifine, no właśnie, będę musiał zobaczyć tą perspektywę. O, żelazo za tym węglem.
Żelazo? O, ja tu też mam żelazo.
No. E, daj pa... A dobra, nie musisz dać patyków. Bo mi się skończył kilo.
Nie no, ja mam pięć jeszcze przy sobie.
Dobra, nie trzeba. Przypalać od razu to żelazo już?
Możesz przepalać jak chcesz.
Dobra, to kraftuję drugi piecyk.
Ja to tymczasowo ten...
Jezu, zamiast piecyka postawiłem <laughs> żelazo.
X D. Ej, mamy chyba zejście na level jedenasty. Mam złoto. Mam redstone.
No ale nie, na razie nie, no właśnie dlatego ja robię chyba ten żelazny kilof zaraz, właśnie, bo zaraz znajdziemy diamenty. I ja to na tamtym serwerze z odcinka, który będzie u mnie, na moim kanale, to no.
I, i weź jeszcze ten, weź jeszcze, zrób ten. Zrób jeszcze ten, ej, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 nie? Zrób jeszcze ten, zrób jeszcze wiadro, że, żebyśmy mogli obsydian zrobić.
A bo tu jest woda, to wezmę od razu. Ale lawę mamy na powierzchni.
A, no ale to będzie pod portal.
Mhm.
O, lazuryt.
No.
Zarąbiście, przyda się. Do enchantu zawsze, zawsze ten, zawsze przydatny.
No to wykop go. Dobra, tym razem ja będę biegał z żelaznym kilofem.
<laughs> Bo, bo jak graliśmy sobie tak prywatnie, to ja miałem, ja chodziłem sobie z żelaznym kilofem i kopałem.
Coś znalazł ten, to zejście do jedenastego tą wodą?
Yy, tak.
Aha, dobra, to, to czekaj, jeszcze zrobię tą wiaderko. Bo, bo prawie bym zapomniał.
Dobra, tu nic nie ma. O, to jest jeszcze żelazo.
Dobra.
Kopalnia żelaza normalnie.
Tak. Aha, to nie, to nieźle.
Hmm.
Złoto. Jest, widzę ten. Dobra, to ja już robię ten, pod obsydian.
Hmm.
Dobra, mam.
Później sobie wczytam te teksturki.
Czyli dorobię sobie trochę pochodni. Mamy dużo to. Mamy dużo węgla to.
Ja już się tu... Ja już do ciebie dotarłem. Diamenty.
No bez kitu.
Gdzie? Dawaj to! Dawaj to!
X D.
Moje.
Ledwo...
<gasps> Patrzcie!
Właśnie, żem się szczaił.
Czekaj, ten. Ja ci zaraz dam jednego, żebyś miał też adwent. Albo nie.
Advancement.
Cztery.
Czekaj. Pięć. Byś ominął.
Aha. Piąty level mam.
Ja mam trzeci, biedak ze mnie.
<laughs> Czyli dalej coś jest? Nie.
To, to, no nie, w sumie jest...
Ale patrz jaki, patrz jaki fart. Fart.
No.
Ale <laughs> ja, ja tak po prostu wiedziałem, że tak będzie.
Czekaj. <laughs> Widać, no przewidziałeś.
O, redstone. Biorę to. Na razie się wszystko przyda, bo na razie nic nawet ten.
Na razie nic nie mamy, więc wszystko jest przydatne.
Tak. Azuryt, widzę, że tam chyba tego nie kopałeś.
O! No nieźle.
Kolejne?
Yy, przekopałem się do kopalni, nie? W sensie dwa bloki za... Patrz, nie? Chodź tu.
Mhm. Czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź tu do mnie, ci pokażę.
Kopię żelazo. Żelazo ważniejsze od jakiegoś tam kopalni.
Zobacz, nie? Ja sobie tu do, dorobiłem ścieżkę. Przekopałem dwie kratki i dotarłem tu.
Mhm.
Z tyłu tu jeszcze coś masz.
Tutaj nie mam głębinowego wędrowca.
A też po prostu zabudować. Będzie wydzijać. O, lazuryt.
O! Aha, to jest taka odnoga, tylko że źle się wygenerowało.
No. To jeszcze, o właśnie, żelazo widziałem.
No to kop. Biorę redstone. <laughs> He, teraz to ja jestem lepszy.
No bo jakby tam ja miałem to, y, dobrą karmę, a teraz y, ja mam złą karmę.
Mhm.
Chciałem.
Węgiel. O, dobra, tobie węgiel zostawię, żebyś sobie level wbijał. A, widzę, że olałeś go, dobra.
No to tam chwilo, chwilowo nie muszę.
Olałeś ten węgiel, to ja biorę.
No bo ty tam zbierasz wszystko głównie.
Ja się skopię do...
O!
Aha, jedno złoże węgla było w dwóch komorach.
Lazuryt. Aha. To fajnie.
Plus jeden.
Ciech. Dobra, już piąty level.
Ła! Ale że zabolała ręka teraz.
Ja to tam z levelem szybko nie idę.
Tam redstone jest, ale dobra, walić, mam już pięćdziesiąt.
Ty byś tu żelazo ominął, nie? Taka, taki fun fact.
Bo płynąłem do ciebie, miałem to gdzieś. Dajcie mnie głębinowego wędrowca.
O!
Pająk. Dobra, czekaj, kopię, kopać to zło, kopię to złotko.
Ciech, Monster Hunter. Jeszcze zombie na plecy.
To czekaj. Ja bym miała adwent cementa.
Bym dokonał postępu, a tak to nie. Nie pozwoliłeś mi mo- mieć mojego toku myślenia.
O, help me. Help me, help me.
O, małe, małe główienko.
Ta.
Ha, Monster Hunter.
Ty, nawet dobrze, że to zabudowałem, nie?
Ta.
Creeper.
A na ciebie jest.
Ta, on ma na mnie triggered.
<laughs> Myślę, że go zablokuję.
Jezu, dwa serduszka mam. Masz jak...
A to było mówić, to bym cię nie pacnął. Uhu! Patrz! Gdzie żeśmy doszli.
A, ale to jest jeszcze na górze coś. Jest żelazo.
Kop, kop. Przyda się. Już na moim, w moim odcinku będziemy cali, cali w żelazie dosłownie.
Ta. W ogóle po odcinku, jak chcesz, będę mógł ci wyjaśnić, jak się ten, jak się instaluje y, Optifine'a na ten Minecrafta, mniej więcej.
A weź, by, by mi się przydało dla wygody widzów, jak nie będziemy mieli tam. Nie będę miał pochodni w kopalni.
No. Już sprinta nie mam. Kurczę.
No właśnie żelazo. Ten, weź pójdź na górę. E, po no. E, z- pozabijaj trochę świń. Masz chyba węgla, nie?
Mam jeszcze, oj. Się zaczęło bujać. Sobie kilof lepszy zrobię.
Dobra. To pójdź, pozabijaj trochę świnek i ten. I będziemy mieli jedzie, jedzenie.
No.
Ha, w tej odnodze już nic nie było.
A.
Dobra, ja tutaj kopię węgiel. Myślę, że przyda się.
Dobra.
Mam prawie staka, ale no przyda się na przepalanie to tam.
Ja mam prawie pół staka, ale żelaza.
Mhm. A no i ogółem w tam, na tamtym odcinku, na tamtym serwerze mieliśmy domek nasz, ten fajny.
No.
Mieliśmy chyba po trzech dniach gry, a tutaj nie wiemy. Może byśmy zrobili jakiś lepszy domek.
Można coś wykombinować.
Masz jakieś projekty?
W sensie... Mam jeszcze jeden pomysł, że moglibyśmy ewentualnie skopiować ten projekt, ale w dwie wersje. W sensie nie dwie wersje, tylko y, zrobić połączone odbicie lustrzane.
Chwila, czekaj, ja tak pomyślę, czy ja mam jakiś in, taki fajny koncept na domek, bo ja nigdy nie brałem z neta. Zawsze brałem samemu, robiłem domki.
A, akurat się przekopałem do powierzchni i mi się zniszczył kamienny ki kilof.
Takie tak myślę, nie? Ha, nie poszedłeś z schodkami.
Nie no, poszedłem schodkami. E, ty, bo tu się podpaliło coś.
Nie mieli gotowane jedzenie od razu.
A, ale nie, jedy nie jedzenie się podpaliło, tylko ten. Yy, drzewa.
Ojej, to ratuj ten las. Ochrona środowiska.
Okej. Czekaj, ale nie. Nie, to zgasło, dobra. No to git.
Dobra, bo ja też nie, zaraz nie będę mógł biegać, więc idę na górę już.
No jeszcze sobie biję zwierzęta, jakie popadnie.
Wiesz co, tutaj będziemy musieli serio zrobić ten windę wodną. Chociaż nie, bo w sumie tutaj będziemy na, chw- na chwilę i tyle.
Tylko wiesz, <clears throat> zanim to zrobimy, to będzie trzeba się trochę namęczyć.
No, dobra. Mamy pół, pół, pół staka tego. Ale dobra, to, to jeziorko lawy już nie powinno podpalać tych drzew.
No nie powinno, bo drzewa są poza zasięgiem.
Tak, dobra, czekaj, ja, ja zabiję owcę.
Ej!
A bo nie, przecież mamy żelazo.
Ty, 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 ej.
Co?
Wioskę żem znalazł.
Gdzie, w którą stronę, kiedy, jakim tokiem myślenia ty to zrobiłeś?
Chodź, chodź za las, chodź za las. Oj.
W stronę jeziora?
Yy, zobacz, widzisz mnie? P- patrz tam.
O, widzę cię, widzę. O, wioska, wioska, widzę, no. Znaczy, jeszcze nie widzę, ale zaraz będę. A nie mogę bieg, nie mogę pływać tak.
To jest też pod sprint jakby podpięte, że tak to powiem. Masz tu dwa nie, nieupieczone.
Się otruję tym. A nie. Ty, nie otrułem się tym.
No bo tym się nie otrujesz, tylko kurczaka się otrujesz.
Wioska. I to nie opuszczona jeszcze.
No. Taka mię...
Już trochę tutaj temu panu, panowi trochę zarosło już.
U, ta drewniana siekierka w ogóle ten.
O, mamy ten.
W, w ogóle powiem ci, nie?
Dobra, gościu tutaj sprzedaje ten, skórzany. Jest, dobra, idę do farmera, zobaczmy, co on sprzedaje.
Ja bym splądrował tą wioskę, jak to każdy, żeby, żeby ten.
A, sprze- on się sprzedaje za skrzynia.
O, mam skrzynię. Y, mam ten, mam, spod, mam spodnie te takie skórzane.
O, ja mam chleb, chleby, ziemniaki i jabłka.
O, jabłka się przydadzą na ten. Na... Ten, na złote jabłka.
Złote jabłka.
Tak.
<laughs> Wiedziałem. Mam, mam łuczarza i ma tutaj krzemień sprzedaje, to, to takie trochę no.
No to się zniszczy mu pracę i postawię jeszcze raz.
Trochę takie useless. Mhm. Kolejny łuczarz, to samo. A nie, strzały sprzedaje. No za emeralda sprze- strzały. szesnaście strzał.
Czyli są trzy jakby rodzaje.
Tutaj nic.
A i deszcz.
O, spodnie.
Dobra, czekaj.
Ta ścieżka tutaj jest super wygenerowana.
Ta. Poczekaj. Czekaj, czekaj.
A ten sobie idzie na łatwiznę, a ja poszedłem na takie no. Aha, to nieźle, oni mają w górach tą wioskę, taka góralska.
Na Górnym Śląsku.
<laughs> Zakopane.
Ta. Zakopane, co jest zakopane?
O, chwila. Po, byłeś w kościele?
Nie, ale w kościele nie ma żadnych skrzyń.
Ale zobaczmy, co robi nam, co nam ten, jaką modlitwę odmawia ksiądz teraz.
Jo tam. Poczekaj, ja sobie zobaczę szybko, yy, ile minut jest. Już mamy piętnaście minut, więc chyba trzeba kończyć, co?
A jest statyw alchemiczny też.
Au.
A...
Serio?
<laughs> I ty mu... Ale wezmę statyw alchemiczny.
No ale mikstury i tak nie zrobimy, hello. Poczekaj.
Na razie nie, ale potem na przyszłość się przyda.
Nie, nie w to. Czekaj, w tą stronę chyba? Co?
Tak, w tamtą stronę za jeziorko.
Czekaj, może się trochę teraz, można powiedzieć, zgubił, ale cóż. Ja się chyba się przy, przy jeziorku zrespiłem. Teraz, o, chyba już wiem, w którą stronę iść po te swoje itemy.
Mhm.
Nie musisz ich podnosić. No. Kurde, co prawda mam, ale no.
Dałem ci kordy wioski.
Spoko, dojdę, dojdę, już wiem, w którą stronę.
A przynajmniej się najadłeś.
Ta. To, ty, ale ja serio, ja chciałem skoczyć na drzewo, ale zahaczyłem o ten, o listki i no.
Trzcina cukrowa, dobra, idę po trzcinę.
Dobra, to idź po trzcinę, ja szybko zbiorę itemy i ten, i się będziemy żegnać.
Tak, będziemy kończyć. I nie, nie będziemy chyba nagrywać tego odcinek po odcinku.
No nie no. Bo ja zresztą za niedługo będę, mam tam sprawę i będę musiał ją ogarnąć.
Aha. Ty, tam widzę.
Co widzisz?
Co ja tam widzę? Czemu jest blok złota tam?
Czekaj, nie mów, że znalazłeś y, ten, y, ruinę portalu.
Ty, chyba tak.
Ty, jakie tu są kordy? Weź mi podaj szybko.
Kordy tego? Czekaj. No, ruina portalu.
Bez jaj, poczekaj na mnie, zobaczymy lód jeszcze.
Aha, dobra, no. To, to jest w stronę jeziora za tą.
Za?
Eee...
Mhm.
No to jest ruina portalu w ogóle. <laughs> Co to ma znaczyć?
Poczekaj, napisz mi koordynaty, szybko. Czekaj.
Śmieszne są te kordy.
Aha, poczekaj.
<laughs> Eee, znaczy, mamy dwa obsydiany.
Czekaj, a to w drugą stronę. Skrzynię już sprawdziłeś?
I fire... Tak, skrzynię sprawdziłem.
Poczekaj.
I to jest chyba coś, co dodali w jeden szesnaście.
Tak. Ruinę portalu dodali w jeden szesnaście. Przez co można mieć teoretycznie łatwiejszy ten. Łatwiejszy yy, dostęp do netheru.
Ty, dwa obsydiany?
A, no rzeczywiście X D.
Czekaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tutaj mo... A ten taki omchlony obsydian też może być do portalu?
To jest tak zwany płaczący obsydian i on nie, nie ten, nie, nie ingeruje w portal.
Czy nie?
Aj, łopata efficiency zarąbiście.
Ale tutaj będzie można. Ten, patrz, bo tutaj jest obsydian pod tym, pod lawą.
Poczekaj, sprawdzę. Tak, obsydian, no. Czekaj.
Stone, czekaj. Podejdź. Tak, obsydian. Patrz.
Dobra.
To tutaj zniszczymy płaczący obsydian, tu postawimy i mamy portal.
No.
Tylko, czekaj.
Dobra, ale ty, tym się zajmiemy, myślę, w tym.
Robi, robić, robić jak sobie kilof i to wykopać?
W sensie tak. Yy, weźmy najpierw skończmy odcinek może, bo już yy, trochę czasu się nabiło.
Dobra. Więc co?
Więc tak, także no, yy, dzięki bardzo za obejrzenie pierwszego odcinka. Trochę długi, ale yy, totalnie nie widzę czasu, jak, yy, jaki mija w filmie. Yy, postaram się już yy, w trzecim odcinku to mniej więcej ogarnąć, a na razie z tego co...
Ale też. Znaczy w drugim postaramy się ogarnąć, ale u mnie.
Tak.
<laughs>
Więc y, dzisiaj jakby to byłoby na tyle u mnie z pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że bardzo się spodobał y, i będziecie liczyć na więcej. Y, jeżeli, jeżeli coś, to zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem i wpadnijcie do kolegi, zasubskrybować go, bo u niego będzie druga część i będziemy to tak y, na zmianę wrzucać. Także no. Yy, trzymajcie się i pa pa!